Witajcie na naszym kanale. Kontynuujemy zimową odsłonę nadruków sublimacyjnych. Dziś wykonamy nadruk na fotogranicie. Otworzymy go przy Was, żebyście zobaczyli, jak jest starannie zabezpieczony. W zestawie z fotogranitem znajdują się podstawki służące do postawienia kamienia. Fotogranit jest dostępny w różnych kształtach i rozmiarach. Jest bardzo interesującym materiałem do nadruku. Jego wykończenie krawędzi dodaje niepowtarzalnego, surowego charakteru. Matowe wykończenie kamienia stanowi wyjątkową alternatywę dla tradycyjnych ramek, prezentując nadruki w sposób nietuzinkowy i niezwykle oryginalny. Na naszym fotogranicie pojawi się piękne zimowe zdjęcie, które może upamiętniać niezapomniany wyjazd zimowy w góry. Projekt wydrukowaliśmy na papierze sublimacyjnym Grawerton Paper. Zdjęcie ma nieco większy rozmiar niż rozmiar fotogranitu. Uruchamiamy prasę i nastawiamy ją na 195 stopni i 8,5 minuty. Nasze fotogranity co do zasady wygrzewamy w przedziale od 7 do 9 minut. Dla fotogranitu średniego prostokątnego przyjęliśmy 8,5 minuty. Przed transferem sprawdzamy jeszcze docisk i regulujemy go tak, by był umiarkowany. Fotogranit należy do tej niewielkiej grupy produktów, gdzie transfer robimy przez produkt, a nie przez papier. Układamy więc kamień po środku zdjęcia, zamykamy prasę i czekamy.
Kuchenna rękawica będzie Wam niezbędna do tego, by chwycić kamień. Zobaczcie, jak ten projekt świetnie współgra z fotogranitem. Spróbujcie swoich sił i oprawcie Wasze wspomnienia.